Paco Power, System IMAX, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
Jesteśmy po treningu bokserskim, który poprowadził trener Piotr Szaliłow. Witam Cię, Piotrze.
Witam.
Piotrek, dzisiaj było dużo osób, jeżeli chodzi o poniedziałek, o godzinę 20, na którą jest trening. To chyba już raczej taka stała liczba, co?
No, zazwyczaj tak właśnie w poniedziałki jest spora frekwencja, ciasno na sali, także nawet fajnie, to jak tak tyle osób przychodzi.
Ciasno, ale dobrze, bo chyba zauważyłeś też sam, że jeżeli chodzi o nowe osoby na boksie, to wszystko wzrasta.
No tak, widzę, że jest jakieś zainteresowanie tą dyscypliną i cieszę się.
Można zobaczyć nowe osoby, można je ocenić, jeżeli przychodzą ci najmłodsi. Ci najmłodsi są chyba, nie ujmując tym starszym, najbardziej wartościowi, dlatego że jeżeli będą chcieli stanąć do ringu, to im są młodsi, tym lepiej.
No tak, właśnie taki wiek szkolny to jest bardzo właśnie w sumie najlepszy czas dla rozpoczęcia takich treningów bokserskich, bo wtedy wszystkie te zdolności takie motoryczne bardzo szybko się przyswajają i taki młody organizm szybko się uczy i to już zostaje praktycznie na całe życie. To, co w młodości się nauczą i ten sport. No.
W pierwszym turnieju Lubelszczyzny, który miał miejsce niedawno, właśnie to mogliśmy zauważyć, dlatego że ci najmłodsi też mieli okazję spróbować swoich sił w ringu w walkach pokazowych, które nie były punktowane.
Tak, tak. To te przedwalki, no to tam akurat z naszego klubu tych chyba takich młodych zawodników to nie było tam w tych przedwalkach, ale no właśnie było tam parę takich.
Tak. Mhm.
No to fajnie, że coś takiego się organizuje i że akurat na tych Mistrzostwach Lubelszczyzny fajnie to wyszło, bo strasznie dużo zawodników było i widać, że ta dyscyplina nie umiera.
Dokładnie, a się rozwija i tak powinno być dalej. Piotrek, dzisiaj 1,5 godziny treningu katorżniczego, bo już pod koniec niektórzy mieli dosyć. Co dzisiaj mieliśmy okazję zobaczyć na treningu twoim?
No dzisiaj zrobiłem tak jak w sobotę się widziałem z trenerem Maciejewskim i pytałem się właśnie odnośnie wskazówek. To zrobiłem tak właśnie ten trening pod względem taki wytrzymałość szybkościowa, tak jak trener Maciejewski tam mi dawał wskazówki i zrobiliśmy po technice, sporo przyborów było właśnie na przyborach i no i w zasadzie to był taki trening typowo wytrzymałościowy, wytrzymałość szybkościowa. No.
Już w tą sobotę będziemy mogli zobaczyć sobotę bokserską, która odbędzie się w Tomaszowie Lubelskim. No i co? No i nasi zawodnicy też tam jadą. Kto od nas jedzie?
Jeszcze tak do końca, tak na 100% to ciężko mi powiedzieć, ilu zawodników pojedzie z Paco. To jeszcze muszę się tutaj skonsultować na pewno z trenerem Tomkiem i z trenerem Maciejewskim. No, ale zobaczymy. No na pewno parę osób, tutaj myślę, że tak ze 4-6 osób może pojedzie do tego Tomaszowa.
Dzisiaj widzieliśmy Daniela Lipczyńskiego, Grzegorza Habrosa. Nie było Ani, ale Ania też wystąpi z tego, co słyszałam.
No właśnie chciałem, bo po tej porażce, po tej pierwszej walce, którą tam przegrała na tych Mistrzostwach Lubelszczyzny, to widać, że no tak nie załamała się, no chce dalej boksować, także życzę jej wszystkiego najlepszego, żeby tutaj dalsze walki już były wygrane i żeby tam przecierała się na tych ringach. No i myślę, że pojedzie do tego Tomaszowa. Tutaj jeszcze się właśnie skonsultuję z trenerami.
Ani troszeczkę zabrakło, jeżeli chodzi o doświadczenie, bo trafiła na troszeczkę mocniejszą rywalkę, która już od początku napierała na nią, ale miejmy nadzieję, że pójdzie jej szybciej, lepiej. Trzeba tylko troszeczkę pewne rzeczy dopracować.
No tak, jak na pierwszą walkę to trafiła na taką dobrą, silną zawodniczkę. Z tego co wiem, to tamta miała już parę walk, jeszcze walczyła z odwrotnej pozycji, to też jakieś jest zawsze utrudnienie. No i no niestety skończyło się tak, jak się skończyło, ale no widzę, że ma zapał do treningów i dalej chce zasuwać, także myślę, że wszystko będzie dobrze.
No i dobrze, Piotrek, życzymy naszym zawodnikom jak najwięcej wygranych walk, żeby się przecierali, żeby dalej byli uparci w tym, co robili. Co? W sobotę same wygrane pojedynki.
Oby tak było. No, ja też liczę na to, że jakoś tam się zaprezentujemy i że będą same wygrane.